Siemanko, z tej strony Michal sześć osiem dwa dziewięć dziewięć w typowanie baraży. Zobaczcie, jak według moim zdaniem będą się toczyły, znaczy jakie baraże mundial. Zobaczycie, wylosowała mi losowo grupy. Moim zdaniem kto wygra. Zobacz, była kiedyś taka część, to było dawno, osiem miesięcy chyba temu. O ile się nie mylę. No, więc będzie ciekawie. Pa- kto będzie miał pierwsze miejsce w grupie A? Italia, Argentyna, Nigeria, Katar. B. Uuu, Pola... Nie no, dobra, to Anglia pierwsza. Polska druga według mnie. Nie no, Japonia jest lepsza od Algierii. Wiem, że tam jest Mahrez, ale to tam kurde ten Mahrez działa. Kolumbia, chyba Tunezja bardziej. O, co? Co tu się zlagowało? Ta... Dobra, walić to pewnie coś się zlagowało. Więc to tu chyba... I co? No co? Dobra. Belgia, Szwajcaria, Senegal. Kurde, jakie komentarze. Dobra, walczę to. Gier... Niemcy, Iran. E. To jest... O kurde, nie no, tu jest taka grupa. W ogóle, że takie będą baraże. Znaczy, jakie kurde baraże? O, o, Mi, Michał. Michał, puchnij się. Michał. Hiszpania, Urugwaj, Walia, Korea. Grupa H. O kurde, dobra, Brazylia, Dania. Kurde! Jak no? Nie, no nie no. Dobra, walić to, nie?
Harry Potter i insygnia śmierci.
No kurde. Sorry, widzowie, że tak jest, ale są reklamy. Dobra, walić to. <laughs> Dobra, to już pewnie odpadamy. <laughs> Ja pierdolę, dobra. Odpadamy, masny Pitnara, nie ma już nas w turnieju z trzy zero, trzy jeden w dupę dostajemy. O Boże, dwa jeden. No trzy dwa. Jak Szwajcaria wygrała z Francją, no to nie, powtórka z mundialu, nie z cztery dwa bym obstawiał bardziej. trzy cztery do trzech, nie. O kurde, pogrom! Pogrom, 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 pogrom. Widzowie.
Dawno nie było filmu, widzowie, więc... O nie, no Meksyk to mniej. Więc sorry, widzowie, że dawno nie było filmu. No nie miałam po prostu czasu nagrywać, nie? Dwa, zero. Quadra...
Internet stacjonarny bez zobowiązań już od trzydziestu pięciu złotych miesięcznie po rabatach.
I'm sorry. No, o kurde, ale że już tak mało. Dobra, nie, no to... No, dla mi... Dla mistrzów Europy, no to bym postawił z trzy jeden. trzy do... Nie no, Anglia nie jest taka mocna, jak my ich pokonaliśmy. Znaczy nie pokonaliśmy, zremisowali. O kurde, powtórka z mundialu. O kurde, nie, bo teraz by Cristiano Ronaldo się obudził bardziej jako bestia, więc tak trzy jeden. O kurde, dobra, dwa jeden. Kurde, półfinały. Leci to. Takie bambikowe to nie. Dobra, o, ba, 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 ba. Dobra, wal. Walę. Dwa, trzy, yy, trzy, dwa dla Belgów, bo Be- Belgia też jest mocną drużyną. No i w- o kurde, w końcu nie ma reklamy. A według mnie mistrzem, mistrzem świata zostanie nikt inny jak Portugalia. A wygrają, zobaczcie ile. dwa zero. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, udostępniajcie kolegom i koleżankom. Ja się z wami żegnam. Nara!